Rzuciliśmy wszystko i wyjechaliśmy w Bieszczady. Ale co my tutaj robimy? Pokażemy Wam fotograficzne możliwości nowego smartfonu Huawei. Tylko dajcie mi chwilę, ubiorę się jakoś jak człowiek, żeby nie wyglądać jak stereotypowy turysta i opowiem Wam, co będziemy tutaj robić. Huawei P sześćdziesiąt Pro w Europie zadebiutował dziewiątego maja i mam wrażenie, że już dawno żaden smartfon nie miał tak wysoko postawionych wymagań w momencie rynkowego debiutu. Z jednej strony wynika to z jego poprzedników. Wystarczy wspomnieć tylko kilka z nich, które były nie tylko bardzo udanymi smartfonami, ale też kolejnymi kamieniami milowymi w rozwoju mobilnej fotografii. Wystarczy wspomnieć tutaj o takich modelach jak Huawei P osiem, który jako pierwszy wprowadził zdjęcia nocne z długim czasem naświetlania. Kojarzycie malowanie światłem? To właśnie ten model to wszystko zapoczątkował. Dalej był Huawei P dziewięć z dwoma aparatami, czarno-białym i kolorowym, oraz P dziesięć, który miał taki sam zestaw aparatów, ale wprowadził tryby portretowe, z których korzystamy w zasadzie do dzisiaj. Dalej był Huawei P dwadzieścia Pro, który pozwalał na zdjęcia nocne z długim naświetlaniem, ale z ręki, bez użycia statywu czy dodatkowych akcesoriów. Huawei P trzydzieści Pro pozwalał sięgnąć dalej niż jakikolwiek inny smartfon ze względu na zastosowanie peryskopowego teleobiektywu. P czterdzieści Pro z kolei sięgał zoomem jeszcze dalej, a P czterdzieści Pro Plus do dzisiaj jest pod tym względem niedościgniony, pomimo kilku lat od rynkowej premiery. Huawei P pięćdziesiąt Pro to już połączenie klasyki z nowoczesnością. Z jednej strony powrót do czarno-białego obiektywu, ale z drugiej rezygnacja z krótkiego teleobiektywu na rzecz obiektywu peryskopowego. Wszystkie te modele były nie tylko bardzo udanymi smartfonami fotograficznymi, ale też jednymi z najlepszych, jeśli nie najlepszymi, które w ówczesnym czasie były dostępne na rynku. Z drugiej strony rynek mobilnej fotografii mocno się w tym czasie zmienił. Pojawił się nacisk na coraz większe matryce aparatów, teleobiektywy zaczęły odgrywać coraz większą rolę, a Huawei mimo wszystko szedł trochę pod prąd. Stawiał na fotografię obliczeniową, czyli bardzo wydajne układy przetwarzania obrazu, które mam wrażenie, że obrabiają zdjęcie jeszcze zanim wciśniemy przycisk migawki, ale efekty mówią same za siebie. Huawei w modelu P sześćdziesiąt Pro postawił też na zupełnie nowy teleobiektyw, którego jeszcze do tej pory w takiej konfiguracji nie widzieliśmy. No ale co ja Wam tutaj będę opowiadał o specyfikacji, o teorii. Zbierzmy się i przejdźmy się po Bieszczadach, zajdźmy do lasu, pochodźmy po górach i zobaczycie, co potrafi Huawei P sześćdziesiąt Pro i sami ocenicie jego możliwości. To co? Zbieramy się.
Zacznijmy od głównego fotograficznego elementu Huawei'a P sześćdziesiąt Pro, jakim jest aparat główny. No dobra, to może było słabe, ale słaby na pewno nie jest aparat z matrycą o rozdzielczości czterdziestu ośmiu megapikseli z zmienną przysłoną w zakresie od f jeden cztery do f cztery zero. Zacznijmy od przysłony i pytania, czym właściwie jest przysłona. Jest to mechaniczny element, który odpowiada za to, ile światła wpada przez obiektyw do matrycy aparatu. W ciemnym otoczeniu otwór przysłony powinien być jak największy, a w jasnym jak najmniejszy. To trochę jak z naszymi oczami. Bo wyobraźcie sobie sytuację, że stoicie w bardzo jasnym otoczeniu, świeci na was słońce, chcecie zobaczyć jakiś element bardziej od was oddalony, to mrużycie oczy. Z aparatem jest dokładnie to samo, bo jego działanie bardzo mocno opiera się na tym, jak działa ludzkie oko. Do tej pory na rynku było niewiele smartfonów, które były wyposażone w zmienny otwór przysłony, ale tylko jeden, w zasadzie kojarzę tylko jeden, miał aż taki szeroki zakres regulacji i był nim Huawei Mate pięćdziesiąt Pro. A teraz spójrzmy, jak działa przysłona w tradycyjnym obiektywie aparatu. Z kolei tak działa ona w Huawei P sześćdziesiąt Pro. Prawda, że podobnie? Dzięki zmiennej fizycznej przysłonie Huawei P sześćdziesiąt Pro dwie rzeczy robi zdecydowanie lepiej niż inne smartfony na rynku. Przede wszystkim lepiej radzi sobie z rozmyciem tła. Tutaj można powiedzieć, że przecież inne smartfony też rozmywają tło. No tak, ale często robią to cyfrowo, co zwyczajnie widać. Rozmycie jest nienaturalne, czasami wyglądające, jakby ktoś postawił kreskę na zdjęciu. Tutaj rozmycie jest miękkie i naturalne. Nie zawsze cyfrowe rozwiązania są lepsze. O ile w takim otoczeniu bardzo szeroki otwór przysłony nie bardzo nam się przyda, takiego przymknięcie już jak najbardziej, bo dzięki temu zdjęcia są ostre i możliwość zrobienia ostrego zdjęcia takiego krajobrazu to bardzo duża zaleta Huawei P sześćdziesiąt Pro. Druga sytuacja, w której zmienny otwór przysłony bardzo się przydaje, są zdjęcia nocne, bo kiedy jesteśmy w ciemnym otoczeniu, dosłownie każdy dodatkowy promień światła padający do wnętrza aparatu jest na wagę złota. Co prawda o zdjęciach nocnych z P sześćdziesiąt Pro można nagrać osobny materiał, więc powiedzmy sobie tyle, że naprawdę się wyróżniają. Pod względem rozpiętości tonalnej, odwzorowania detali oraz przede wszystkim kolorów. Barwy są naturalne, nie są zbyt ciepłe, jak to bywa w smartfonowych zdjęciach nocnych, oraz aparat nie dąży do tego, żeby na siłę rozjaśnić kadr. Zwyczajnie, jeśli coś ma być ciemne, na zdjęciu pozostaje ciemne. Co prawda w Bieszczadach zdjęcia nocne, no to nie bardzo nam wejdą, więc przemycę Wam trochę kadrów zrobionych w miejskim otoczeniu i sami możecie ocenić, jak pod tym względem wypada Huawei P sześćdziesiąt Pro. Aparat ultraszerokokątny Huawei P sześćdziesiąt Pro ma matrycę o rozdzielczości trzynastu megapikseli, autofokus oraz obiektyw o ogniskowej trzynaście milimetrów, czyli no szeroko. Aparat widzi dzięki temu zdecydowanie więcej niż jest w stanie objąć nasze oko. Muszę przyznać, że ten element aparatu Huawei P sześćdziesiąt Pro bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Przede wszystkim zrywa ze stereotypem, że ten aparat musi mieć jak największą rozdzielczość matrycy, żeby robić dobre zdjęcia. Nic z tych rzeczy. Przede wszystkim kolory z tego aparatu nie są wyprane, a to niestety często domena smartfonowych aparatów ultraszerokokątnych. Jego drugą ważną zaletą jest rejestrowanie bardzo dużej ilości szczegółów na zdjęciach, nie tylko w samym centrum kadru. Szczególnie W takim otoczeniu aparat świetnie nadaje się do zdjęć krajobrazu oraz uchwycenia różnych nietypowych perspektyw. Muszę przyznać, że dwa pozostałe aparaty Huawei P sześćdziesiąt Pro jarały mnie nieco mocniej, ale ostatecznie podczas różnego rodzaju wyjazdów w ostatnim czasie to właśnie aparatem ultraszerokokątnym robiłem najwięcej zdjęć. Został nam do omówienia jeszcze ostatni element aparatu Huawei P sześćdziesiąt Pro, jakim jest peryskopowy teleobiektyw, ale takiego jeszcze na rynku nie widzieliśmy. To jest prawdziwa rewolucja w mobilnej fotografii. Peryskopowe teleobiektywy w smartfonach nie są niczym nowym, w końcu nawet Huawei jako jeden z pierwszych wprowadzał je na rynek wraz z modelem P trzydzieści Pro. Ale do tej pory były to obiektywy z długimi ogniskowymi rzędu stu piętnastu do stu dwudziestu milimetrów, co przekładało się na dziesięciokrotny zoom względem aparatu głównego. Do tego były to zazwyczaj obiektywy bardzo ciemne, co ograniczało ich użyteczność zarówno podczas zdjęć makro, jak i podczas fotografowania w trudnych warunkach oświetleniowych. Tutaj mamy aparat o rozdzielczości czterdziestu ośmiu megapikseli i obiektyw o ogniskowej dziewięćdziesiąt milimetrów i przysłonie f dwa jeden, czyli parametrach, jakich do tej pory w zasadzie nie widzieliśmy, poza małym wyjątkiem w postaci Mate'a pięćdziesiąt Pro, ale tam obiektyw był ciemniejszy, choć miał tę samą długość ogniskowej. Przekłada się to na trzy i półkrotne przybliżenie względem aparatu głównego. Dzięki takim elementom ten aparat to prawdziwa portretowa bestia oraz świetnie sprawdza się do zdjęć makro. Nie wiem nawet, czy nie najlepiej spośród wszystkich dostępnych do tej pory aparatów w smartfonach. Obiektywy makro dzielą się na dwie kategorie: teleobiektywy oraz szerokokątne. Tych drugich nie rozumiem. Jeśli chcecie zrobić na przykład zdjęcie owada, musicie się do niego bardzo mocno zbliżyć ze smartfonem. Wyobraźcie sobie, że jesteście pszczółką czy inną biedronką i ktoś przykłada wam telefon do twarzy. Przecież nikt z was nie będzie siedział i czekał, aż ktoś zrobi wam zdjęcie, tylko od razu odfruniecie i nie będziecie zawracać sobie głowy całą tą sytuacją. Najlepszym rozwiązaniem tej sytuacji jest teleobiektyw. Nie musicie przybliżać się z aparatem do fotografowanego obiektu, tylko korzystacie z zoomu, przybliżacie sobie, robicie zdjęcie, nikomu nie przeszkadzacie, każdy jest zadowolony. Prawda, że proste? Oprócz tego mamy tutaj do dyspozycji dziesięciokrotny zoom hybrydowy. No i przyznam, że nie spodziewałem się, że przy wykorzystaniu częściowego zoomu cyfrowego jakość zdjęć będzie tak dobra. Są pełne szczegółów i naprawdę bardzo efektowne. Możecie je zresztą zobaczyć w tym momencie na ekranie.
O możliwościach aparatu Huawei P sześćdziesiąt Pro można by długo opowiadać. Tutaj omówiliśmy sobie tylko jego główne cechy, które można użyć w tak pięknym otoczeniu. Ale pozostaje jeszcze wiele innych elementów. Fotografia nocna, malowanie świateł czy rozbudowane możliwości portretowe, a to tylko wierzchołek góry lodowej. Do tego mamy jeszcze zupełnie nową aplikację aparatu, ale o niej, jak i o całych możliwościach Huawei P sześćdziesiąt Pro, nie tylko fotograficznych, opowie Wam Łukasz w drugim materiale, a link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. W kwestii możliwości fotograficznych Huawei P sześćdziesiąt Pro nie ma sobie równych, ale jeśli moja opinia i zdjęcia, które widzicie w tym materiale, to za mało, to dodajmy do tego, że według uznanego serwisu DxOMark Huawei P sześćdziesiąt Pro to najlepszy aparat w smartfonie, jaki kiedykolwiek trafił na rynek. Z mojej strony to tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Huawei P sześćdziesiąt Pro, o tym, jakie robi zdjęcia oraz jak podobał Wam się ten materiał. Pierwszy raz nagrywałem coś samodzielnie i przyznaję, że stresuję się cholernie, więc będę wdzięczny za jakąkolwiek opinię, pozytywną, jak i negatywną. Także z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach.
Powiem wam tak. Widoki tutaj są fajne. Materiał z tego będzie fajny. Ale za wejście tutaj to należy mi się podwyżka.